Cześć, witam Was na kanale Polish Polyglot. Dzisiaj chciałam jeszcze raz poruszyć temat akcentu w języku obcym, szczególnie w odniesieniu do wieku osoby, która uczy się języka obcego, ponieważ bardzo często właśnie zadajecie mi pytania na ten temat. Oczywiście rzeczywiście jest tak, że dzieciom jest um, łatwiej w pewnym stopniu nauczyć się wymowy języka obcego, czy ich drugiego języka na przykład, ale do tego dojdę za chwilę. Chodzi mi teraz o osoby dorosłe i o to, jak im to wychodzi, jak im wychodzi nauka właśnie akcentu w obcym języku. Ludziom bardzo często się wydaje, że dana osoba, kiedy słyszą ją, kiedy mówi w języku obcym, mówi w tym języku bardzo, bardzo dobrze i jako że oni nie znają tego języka, który mówi ta osoba, to im się wydaje, że ta osoba również ma idealny akcent. Oczywiście nie jest tak. Jeśli ktoś się nauczył języka obcego już będąc osobą dorosłą, to ten akcent nigdy nie będzie idealny. Nawet jeśli my sami o sobie tak myślimy, że nasz akcent jest po prostu super, to, to również nie jest prawda. Są osoby, które po prostu mają talent nie tyle do nauki akcentu, do, naprawdę do nauki, ale po prostu do naśladowania dźwięków. I takim osobom, kiedy uczą się języka obcego, dosyć łatwo przychodzi właśnie naśladowanie dźwięków danego języka. Nie znaczy to absolutnie, że one mówią tak, jak e, mówią native speakerzy z danego języka. I właśnie native speaker albo nawet osoba, która zna dany język bardzo dobrze, która jest z nim bardzo dobrze e, osłuchana, może rozpoznać taką osobę, że ten język nie jest jej językiem ojczystym, że ona się tego języka po prostu nauczyła. Zauważcie, że kiedy wy mówicie po polsku, absolutnie nie zastanawiacie się nad tym, czy powiedzieć teraz ten wyraz z długą samogłoską, gdzieś tam z krótką, po prostu mówicie. I tak samo oczywiście robią native speakerzy z innych języków. Natomiast kiedy osoba dorosła uczy się języka obcego, to ona świadomie stara się mówić tak, aby jak najbardziej upodobnić się do native speakerów danego języka. Ona cały czas myśli, cały czas um, próbuje się dostosować do tej wymowy i nawet jeśli dany język zna się bardzo dobrze, nawet jeśli e, mówi się bardzo płynnie w danym języku, to bardzo często właśnie myśli się aktywnie, jak tutaj teraz coś powiedzieć, żeby zabrzmiało tak, jak mówi właśnie native speaker. Oczywiście native speakerzy absolutnie się nad tym nie zastanawiają, o czym wiecie bardzo dobrze, ponieważ również się nie zastanawiacie nad tym, kiedy mówicie po polsku. Również dzieci się nad tym nie zastanawiają, jeśli nauczyły się danego języka do pewnego wieku. Przy czym nie znaczy to, że ten ich akcent, że ta ich wymowa jest perfekcyjna, ponieważ często właśnie można usłyszeć obcy akcent, natomiast dla nich to jest zupełnie naturalne i oni się nad tym nie zastanawiają. Więc to nie jest tak, że można się nauczyć języka obcego i kompletnie się już później nie zastanawiać nad tym, jak się mówi i mówić po prostu idealnie. Owszem, można mówić płynnie, można bardzo pewnie się czuć w tym języku, tak żeby nie trzeba się było zastanawiać na przykład nad gramatyką, nad tym, jak zbudować zdanie albo jak coś powiedzieć bardziej skomplikowanego.
Tak jak najbardziej można opanować język obcy. Natomiast jeśli chodzi o akcent, to zawsze będziemy po prostu naśladować, będziemy się starać jak najwierniej odtworzyć to, co słyszymy u na-, u native speakerów i zawsze będzie to działanie świadome. Nigdy nie będzie to działanie podświadome, tak właśnie jak w mowie native speakerów. Ktoś oczywiście może się zbliżyć do perfekcyjnej wymowy i naprawdę te różnice mogą być minimalne, nawet um, u dorosłych ludzi, ale to nigdy nie wychodzi samo z siebie, to nie jest podświadome, nie jest to naturalny akcent, lecz jest to akcent, który po prostu naśladuje. Natomiast jeśli chodzi o dzieci, do jakiego wieku mogą się nauczyć wymowy danego języka jak native speaker i od którego wieku już to nie jest możliwe, to kiedyś przyjęło się uważać, że takim wiekiem jest wiek dwunastu lat i że po prostu po tym okresie już to jest praktycznie niemożliwe, natomiast przed tym okresem jak najbardziej takie dziecko może się języka obcego nauczyć jeszcze tak, aby mówić jak native speaker. Ta teza została już jednak obalona i okazało się, że również młodsze dzieci, kiedy uczą się drugiego języka czy języka obcego, to mają również obcy akcent. Natomiast dzieci, które uczą się danego języka po osiągnięciu wieku dwunastu lat, tym bardziej oczywiście mają obcy akcent. Może się również zdarzyć, że dziecko, które nauczyło się danego języka po osiągnięciu wieku dwunastu lat, mówi w danym języku lepiej niż dziecko, które nauczyło się go wcześniej. Oczywiście zdarzają się takie przypadki i jest to jak najbardziej normalne, ponieważ jest to uwarunkowane wieloma czynnikami, nie tylko tymi neurologicznymi, które zachodzą w, po prostu zmianami, które zachodzą w mózgu człowieka, ale również wieloma innymi czynnikami niezwiązanymi bezpośrednio z językiem. I chodzi mi tutaj o takie czynniki jak na przykład wykształcenie tego dziecka, wykształcenie jego rodziców, prestiż danego języka, w ogóle nastawienie danej osoby do tego języka, sytuacje, w jakich ta osoba tego języka używa. To wszystko gra pewną rolę. Dlatego dzieci osób mieszkających na emigracji mówią po polsku na przykład, czy w jakimś innym swoim ojczystym języku z obcym akcentem. Tutaj oczywiście rodzice mówią do tego dziecka na przykład po polsku przez cały czas, ale to dziecko mieszka w obcym kraju i dla niego ten język tego obcego kraju jest dużo ważniejszy niż ten jakiś tam nieważny język, który mówią rodzice w domu albo nie daj Boże jeden z rodziców. Więc um, przez samo nastawienie tego dziecka do tego języka nauczenie się prawidłowej wymowy staje się niemożliwe, więc tak wiele zależy od nastawienia danej osoby do nauki tego języka. Więc nie można jednoznacznie stwierdzić, że dziecko mając więcej niż dwanaście lat nie nauczy się już e, bardzo dobrze wymowy danego języka, natomiast dziecko mając poniżej dwunastu lat e, to osiągnie, ponieważ jest to uwarunkowane przez wiele czynników i tak naprawdę nie można przewidzieć, co się stanie. Więc nie można stwierdzić jednoznacznie, że w życiu każdego człowieka w tym samym czasie, w tym samym punkcie Następuje po prostu taka zmiana, że już po osiągnięciu danego wieku ten człowiek nie jest w stanie nauczyć się bardzo dobrze wymowy języka obcego. Natomiast to, co można stwierdzić, to to, że ta granica w przypadku nauki wymowy zaczyna się dużo wcześniej niż granica w przypadku nauki morfologii drugiego języka. Więc dlatego, będąc osobą dorosłą, dużo łatwiej jest nam się uczyć gramatyki niż wymowy. I również um, dzieci mają tutaj dokładnie taki sam problem. Dużo łatwiej jest im się nauczyć gramatyki, oczywiście zupełnie nieświadomie, niż wymowy danego języka. W przypadku nauki wymowy języka obcego dochodzi tutaj jeszcze jeden fenomen, który polega na tym, że im dana osoba jest starsza, tym mniejszą ma zdolność do tego, aby za- zauważać różnice w wymowie w obu językach, w swoim języku ojczystym i w języku, którego się uczy. Im ta różnica w głoskach w obu językach jest mniejsza, tym trudniej te różnice zauważyć. Im osoba, która uczy się tego języka starsza, tym trudniej te różnice zauważa. Więc jeśli uczymy się jakiegoś języka, którego wymowa jest dość podobna do wymowy w naszym ojczystym języku, to bardzo trudno nam jest wyłapać różnicę i przez to również nie możemy przystosować naszego aparatu mowy do produkcji tych nowych głosek, ponieważ nam się wydaje, że one są właściwie takie same, więc do mówienia w tym języku używamy już tych, które znamy z, nas, z naszego języka ojczystego. Jeśli ta wymowa jest kompletnie różna, jeśli słyszymy naprawdę ogromne różnice w wymowie, to oczywiście łatwiej je zauważamy i dzięki temu również łatwiej nam jest się nauczyć wypowiadać te głoski, po prostu naśladować je. Chodzi mi tutaj oczywiście o głoski, które są obecne w obu językach, na przykład samogłoski, a nie o głoski, które w jednym języku są obecne, a w drugim absolutnie nie, albo w drugim języku um, są obecne jakieś głoski, które są dla nas kompletnie kosmiczne i których nigdy w życiu nie słyszeliśmy. Chodzi oczywiście o takie, które występują w obu językach i po prostu różnią się od siebie bardziej lub mniej. Weźmy tutaj na przykład głoskę O, która występuje w języku polskim i występuje również w bardzo wielu innych językach, w których występują samogłoski. I tutaj mogą się pojawić pewne różnice. Na przykład w języku polskim ta samogłoska może być bardziej krótka, a w tym obcym może być bardzo wydłużona. I wtedy bardzo łatwo nam jest to zauważyć, że ta głoska jest właśnie w taki sposób wydłużona. W tym drugim języku może być ta głoska również wypowiadana w jakiś specyficzny sposób, co również dosyć łatwo jest nam zauważyć. Ale jeśli to o jest wypowiadane bardzo podobnie do tego, jak ono jest wypowiadane w języku polskim, to ta, to prawdopodobieństwo, że my zauważymy te różnice, oczywiście maleje i dlatego Kiedy mówimy w tym języku obcym, właściwie używamy naszej polskiej samogłoski O, co powoduje, że mamy obcy akcent w tym języku. Ponieważ rzadko jest tak, że naprawdę te samogłoski są absolutnie identyczne. Może się również zdarzyć tak, co dzieje się, ale absolutnie nieświadomie, że ucząc się wypowiadać daną samogłoskę, ja tutaj akurat przyjęłam taki przykład właśnie samogłoski O, ale to może dotyczyć również innych dźwięków, innych głosek. Więc ucząc się tej nowej samogłoski, modyfikujemy to, co już wiemy, czyli modyfikujemy naszą polską samogłoskę O i powstaje taka wersja pośrednia, którą osoba ucząca się języka obcego zaczyna stosować i w języku obcym, i w języku polskim. Może się to zdarzyć jak najbardziej. Oczywiście taka osoba absolutnie nie zdaje sobie z tego sprawy i dopiero właśnie ktoś inny może jej powiedzieć, że w swoim języku ojczystym mówi czasem dziwnie. Jeśli chcecie wiedzieć więcej na temat nauki wymowy w języku obcym, a nie widzieliście jeszcze mojego nagrania na ten temat, to odsyłam Was do niego tutaj po kliknięciu w ten link znajdziecie tam to nagranie. Zapomniałam w tamtym nagraniu powiedzieć o jednej rzeczy, którą mogę powiedzieć teraz, mianowicie ucząc się wymowy języka obcego, bardzo ważne jest nie tylko słuchanie tego, jak mówią ludzie, ale również patrzenie na to, jak oni mówią. Jeśli oglądacie filmy, seriale w danym języku, to super, tylko że akurat w przypadku nauki wymowy lepiej, żeby to były produkcje, które oryginalnie są w danym języku, ponieważ wtedy ludzie naturalnie poruszają ustami i ten dźwięk zgadza się z obrazem. Natomiast jeśli to jest dubbing, to owszem, mamy dźwięk, e, możemy się tego w jakiś sposób uczyć, ale ruch ust absolutnie nie pasuje do tego dźwięku i tutaj po prostu no, nie możemy nic odpatrzyć. Dlatego starajcie się, aby to były produkcje bezpośrednio związane z językiem, którego się uczycie, aby ci aktorzy po prostu poruszali ustami w naturalny sposób i aby ten ruch ust zgadzał się w stu procentach z tym, co słyszycie. Również kiedy macie okazję rozmawiać z native speakerami, skupiajcie uwagę na tym, jak oni właśnie wypowiadają różne wyrazy, jak układają do tego usta. To jest bardzo ważne.